No cześć, teraz przechodzimy do czworokątów i mamy tutaj taką siatkę podziału czworokątów. Oczywiście czworokąt to wielokąt, który ma 4 kąty i 4 boki. Mamy tutaj taki przykładowy czworokąt, gdzie mamy zaznaczone kąty alfa, beta, gamma i delta. Warto wiedzieć i zapamiętać, że suma kątów wewnętrznych w czworokącie wynosi 360 stopni. W trójkącie jest to 180, w dowolnym czworokącie 360. Mamy tutaj siatkę podziału czworokątów i widzimy, że czworokąty mogą dzielić się na trapezy i na deltoidy. Na początek weźmiemy sobie deltoidy. Deltoidy mają dwie pary sąsiednich boków o tej samej długości, a przekątne przecinają się pod kątem prostym. A jaki jest wzór na pole deltoidu? Już Wam mówię. Jeżeli podpiszemy sobie przekątne jako E i F, to wzór na pole wynosi jedna przekątna razy druga przekątna dzielone na 2. Na szczycie czworokątów jest trapez, czyli tak naprawdę wszystkie czworokąty, które będziemy poznawać w najbliższym czasie, będą trapezami. Trapez ma przynajmniej jedną parę boków równoległych i te boki równoległe będziemy nazywać podstawami. Zazwyczaj podstawy opisujemy jako A i B. Wysokość poprowadzona pomiędzy tymi podstawami będzie służyć nam do obliczenia pola powierzchni. Jaki jest wzór na pole powierzchni trapezu? Jest to suma podstaw, czyli A plus B, pomnożona przez wysokość i jeszcze podzielona przez 2. W każdym czworokącie suma kątów wewnętrznych wynosi 360 stopni. Tutaj warto jeszcze powiedzieć, że suma kątów przy jednym ramieniu jest równa 180 stopni. Czyli jeżeli tutaj byłoby alfa, a tutaj beta, to alfa plus beta równa się 180 stopni. I oczywiście z lewej strony, gdybyśmy tu mieli gamę, a tutaj deltę, to również gamma plus delta też wynosi 180 stopni. Czyli kąty przy jednym ramieniu dają właśnie 180 stopni. To jest ważne i często pojawia się w zadaniach. Teraz przechodzimy dalej i pomówimy o równoległoboku. Równoległobok ma dwie pary boków równoległych, a przekątne przecinają się w połowie. Czyli jak widzimy, każde kolejne figury, które będą mieć dwie pary boków równoległych, zawsze będą równoległobokami. Czyli prostokąt, romb i kwadrat też są równoległobokami. Jeśli poprowadzimy sobie dwie przekątne, to one zawsze dzielą się w połowie. Pole równoległoboku obliczamy przy pomocy wysokości, która z podstawą, podobnie jak trójkąt, tworzy kąt prosty.
Wzór na pole powierzchni równoległoboku to długość podstawy razy wysokość. Teraz następuje rozdzielenie na prostokąty i na romby. Prostokąt ma wszystkie kąty proste, a wzór na pole powierzchni to a razy b. Akurat w tym przypadku b możemy traktować jako wysokość, czyli równie dobrze moglibyśmy to zapisać jako a razy h. Dzięki czemu mamy potwierdzenie, że rzeczywiście prostokąt to równoległobok. Przechodzimy teraz na prawą stronę, gdzie mamy romby. Romb ma wszystkie boki równe, a przekątne przecinają się pod kątem prostym. Poprowadzimy sobie te dwie przekątne i tutaj mamy pewność, że nie dość, że te przekątne dzielą się w połowie, to jeszcze dzielą się pod kątem prostym. Skąd wiemy, że dzielą się w połowie? Ponieważ każdy romb jest równoległobokiem, a w równoległoboku mamy napisane, że przekątne przecinają się w połowie. Jeżeli patrzycie na ten diagram, to każde kolejne figury, które schodzą w dół, czerpią właściwości z obiektów nadrzędnych. Czyli wiedząc, że romb jest również równoległobokiem, jeżeli poprowadzimy sobie tutaj wysokość, to wzór na pole takiego rombu będzie dokładnie taki sam jak na pole równoległoboku, czyli długość podstawy razy wysokość. Tutaj jeszcze mamy jeden wzór na pole rombu. Jeżeli podpiszemy sobie przekątne, niech to będzie na przykład E i F, to drugi wzór na pole powierzchni rombu wygląda następująco. Jedna przekątna razy druga przekątna dzielona na 2. I na samym dole całej rodziny czworokątów występuje kwadrat, który ma wszystkie kąty proste i wszystkie boki równe. Wzór na pole kwadratu to oczywiście a kwadrat, czyli długość podstawy razy wysokość. Dokładnie taki sam wzór jak na pole rombu, prostokąta czy równoległoboku. Teraz taka mała zagadka. Skoro wszystkie te figury wywodzą się z trapezu, to czy wzór na pole trapezu obowiązuje dla wszystkich tych figur? Jak myślicie? Oczywiście tak. Skoro te elementy dziedziczą jakby z trapezu, to wzór na pole trapezu powinien obowiązywać dla wszystkich tych elementów poniżej. Przypomnijmy sobie ten wzór a plus b razy h dzielone na 2. Załóżmy, że nasz kwadrat ma bok o długości 4, a tym samym jego wysokość też wynosi 4. Jeżeli teraz podstawimy sobie to do tego wzoru, to będziemy mieli długość jednej podstawy, czyli 4, plus długość drugiej podstawy, czyli też 4, razy wysokość, czyli też 4 i dzielimy to przez 2. Mamy 8 razy 4 to 32, dzielone na 2 to 16. Jeżeli obliczylibyśmy sobie to z tego wzoru na pole kwadratu, to też mamy 4 do kwadratu, czyli 16. Więc jak widzicie, jeżeli zapamiętacie tylko ten wzór, który określa pole trapezu, A skoro trapez jest obiektem nadrzędnym dla wszystkich naszych czworokątów, to będziecie mogli obliczyć pole dla każdego czworokąta, który dziedziczy z trapezu, czyli dla równoległoboku, prostokąta, rombu i kwadratu. Czy to nie jest fantastyczne?